Od czego by tu zacząć? Dzisiejszy odcinek, dzisiejszego odcinka miało nie być, a na pewno nie miał być w takiej formie, w jakiej za chwilę go wam pokażemy. E, Zaczynamy od niedzieli, od startu Maćka. Pierwszy O S. E, Dobry, dobry przejazd. Drugie miejsce w klasie.
Wiesz co, nawet nie, nie patrzyliśmy na czasy, natomiast strasznie ślisko. Bardzo ślisko, bardzo trzeba było się pilnować. Podeszliśmy z dość sporą rezerwą, więc no nie ukrywam, że niemałe zaskoczenie ten drugi czas dla nas był. No ale super. Zadowoleni. Jedziemy dalej na drugi O S.
No tak. I pierwszy O S możecie zobaczyć teraz.
Drugi A S. Początkowo,
Nie, początkowo <clears throat> wszystko szło zgodnie z planem. Do pewnego momentu, kiedy no, troszkę, może nie troszkę, ale całkowicie wyszliśmy poza plan i poza drogę.
no i co by nie zdradzać, puszczamy go w tym momencie.
Pojawił się problem tego typu, że no wypadliśmy z drogi. Najprawdopodobniej zapoznanie, które, które robiliśmy z prędkością rzędu, nie wiem, trzydzieści pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, nie odzwierciedlało tego, co dzieje się przy wyższych prędkościach. Miałem opisane, że jest prawy na szczycie, natomiast no nie spodziewałem się, że przy tej prędkości też wydawało mi się, że podchodzę z rezerwą do tego zakrętu, ale no gdzieś tam po prostu tył się odkleił. Droga była bardzo wąska, więc właściwie nie było miejsca na korektę. Znaleźliśmy się poza drogą. Niestety gdzieś tam po drodze był rów, który podciął samochód i no, zrolowaliśmy się. Więc no, bardzo źle to wygląda i po prostu serce pęka. No, masę pracy, masę czasu, nie tylko mojego, ale całej ekipy włożone w przygotowanie samochodu. Naprawdę nie tak, nie tak to miało wyglądać, nie to planowaliśmy.
Po wypadku mamy relację Marcina Radeckiego, który przeprowadził szybki wywiad, szybką rozmowę z Maćkiem.
Maćku, e, trochę mi głupio w tej roli pytać ciebie, bo myślałem, że będziemy się rozlewać na siebie szampanem i tak dalej, e, ale nie tym razem. Maćku, miałeś dzwona.
E, tak, na drugim odcinku niestety opuściliśmy drogę. Najprawdopodobniej gdzieś zrobiliśmy błąd w opisie, jak robiliśmy zapoznanie. E, wiedziałem, że jest wzniesienie, natomiast nie spodziewałem się, że przy prędkości zrobi się na tyle, że nas odklei. E, jak wiesz, na tym drugim odcinku jest na tyle wąsko, że praktycznie nie ma miejsca na jakąś większą korektę, e, więc opuściliśmy drogę. Miałem nadzieję, że uda się po prostu trawą wrócić z powrotem, no niestety bardzo miękko jest, więc nas podcięło i no niestety jest rolka, samochód nie nadaje się do dalszej jazdy.
Rolka.
Eee, no szkoda, szkoda. No, bardzo ślisko, pierwszy odcinek e, jechaliśmy też z taką dużą rezerwą, tutaj też mieliśmy pewną rezerwę, natomiast no, wyszło jak wyszło. No, jest to nieodzowna część rajdów i niestety.
No właściwie to powiedziałeś już wszystko, bo tak wyglądają rajdy, natomiast ten rajd jest bardzo wyjątkowy, bo rozmawialiśmy przed nim, że trzeba dużo, dużo respektu do tego, bo z jednej strony trasy trudne, ale przede wszystkim te warunki. Natomiast ja ze swojego przykładu, i to będzie chyba najlepszy przykład, wiem, że rolka może być początkiem do czegoś nowego i tak było w przypadku naszej rolki z Manejem. Więc słuchajcie, no myślę, że na waszym kanale będziecie wy mogli oglądać odbudowę tego samochodu i być może to też będzie nawet ciekawsze niż sama budowa, bo to są takie informacje, których część osób nie chce pokazywać, że auta rajdowe się odbudowuje. A auta rajdowe się rzeczywiście odbudowuje i zapraszam was na wasz kanał, żebyście to oglądali. A ja muszę spadać, bo mam cztery minuty do P K S U, więc pa!
No i jesteśmy tu, gdzie jesteśmy. E, samochód wygląda...
No wygląda nieciekawie, jak e, może to strasznie wygląda tak na pierwszy rzut oka, ale po wstępnych oględzinach widzimy, że takie główne elementy konstrukcyjne właściwie nie ucierpiały, jedynie poszycia zewnętrzne. Nie mamy jeszcze konkretnego pomysłu, co zrobimy.
Mhm.
Na pewno klatka nie ucierpiała, nie ucierpiał.
Przejdźmy może do przodu, bo jakby samochód z tej strony widzimy.
O. Wszystkie koła są na miejscu, samochód jest jezdny o własnych siłach.
No tak, bo on odpalił przecież po samym wypadku, nie?
Odpalił o własnych siłach, wyjechaliśmy na drogę, o własnych siłach wjechaliśmy na lawetę, więc, więc, więc działa, no tylko jest nieco poturbowany i wygląda trochę, <laughs> trochę inaczej niż wyglądał wcześniej. Ale no myślę, że jest to do uratowania, tylko musimy jeszcze obrać konkretny plan. Mhm. Na spokojnie musimy go tu wstępnie porozbierać, posprawdzać, co, co konkretnie uległo zniszczeniu, ale tak jak mówię, no wstępnie z blacharzem przeglądaliśmy, że są to głównie te wszystkie poszycia zewnętrzne, tam błotniki, drzwi, no, no dach <laughs> wiadomo. No ale najważniejsze, że klatka nie ucierpiała i, i wszystkie podłużnice.
No i przede wszystkim najważniejsze, że wy też jesteście cali, bo
No to już <laughs> pomijam ten fakt, no. Jesteśmy jedynie tam lekko poobijani.
ciężko nam jest jakby teraz powiedzieć, co będzie dalej. Na pewno będziemy starać się samochód odbudować.
No to na pewno.
Nie wiemy jak szybko.
Kolejny start jest za sześć tygodni, czternastego maja. Czy uda się zdążyć, zobaczymy. No, będziemy się starać, no, wiemy, że jest to mało czasu, a pracy na pewno będzie sporo.
Na dzisiaj to wszystko. Tak jak wcześniej wspomnieliśmy, ciężko jest powiedzieć cokolwiek więcej. Zapraszamy do śledzenia naszych profili, bo na pewno jeżeli cokolwiek będzie się pojawiało tam, to, to będziemy was o tym informować.